Jak szybko i skutecznie nauczyć dziecko czytania? Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób pomóc dziecku fajnie, płynnie i szybko czytać. Niektóre dzieci uczą się czytania bardzo szybko, w sposób naturalny i nie zajmuje to więcej czasu niż powinno. Niektóre dzieci uczą się czytania w zwykłym, normalnym tempie, czasami troszeczkę trudniej i też nie stanowi to większego problemu. Niektóre dzieci natomiast mają z tym jakiś większy problem. Wiem, że rodzice skarżą się często, że dziecko po 2 latach, po 3 latach nauki w zasadzie nie czyta, tylko duka i nie rozumie tego, co czyta. Nie jest to czytanie płynne. Wiem, że nauka czytania zajmuje Wam, rodzicom, niezwykle dużo czasu. I wiem, że trudno jest zmotywować dziecko, żeby usiadło do czynności, której nie za bardzo lubi. No bo to trzeba jednak usiąść, czytać, mama cały czas poprawia i to w ogóle nie jest fajne. No i martwicie się, wiem o tym, że się martwicie, bo w przyszłości są przecież lektury do czytania. A poza tym, no jak, żeby moje dziecko nie umiało czytać, tak? Żeby ono nie czerpało przyjemności z czytania. Mama taka czytelniczka, a dziecko nie za bardzo radzi sobie z prostą teoretycznie rzeczą. Dzisiaj dla tych z Was, które chcą nauczyć swoje dziecko czytać w sposób trochę inny niż ten, który sugeruje szkoła. Ja oczywiście nie mówię, że szkoła uczy źle. Dlaczego miałoby tak być? Ale są dzieci, które uczą się nieco inaczej i ja dla takich dzieci albo dla takich mam, które chcą skorzystać z troszeczkę innej metody, taką metodę i takie wskazówki dzisiaj dam. Skąd je mam? Z życia, z praktyki. Są to metody oczywiście wypróbowane, sprawdzone, przetestowane i działające i skuteczne. Jak uczymy czytania? Najczęściej wygląda to tak. Wojtuś, siadaj. Teraz będziemy czytać. Zdanie wygląda tak. Jesień to piękna i kolorowa pora roku. No i Wojtuś czyta. I, E, S, I, E, N. Jesień. Jesień. Dobrze. Ty, O, to. P, I, E, K, N, A. Piękny. Piękna. Wojtuś, piękna, przecież tam A była. A było. Mhm. I tak dalej. No przecież nie będę Wam cytować. Jeżeli rozpoznajesz swoje dziecko i siebie w tej sytuacji, oglądaj dalej. Inny sposób, no to sylabami. Mamy wpadają na pomysł, że tam po literce będziemy tak czytać, to długo schodzi, lepiej będzie sylabami. Jesień, to piękna i kolorowa i tak dalej.
Ale coś też do końca to nie działa, dzieci się opierają i też robią błędy i raczej zgadują te słowa, niż je tak naprawdę czytają. Ta metoda sylabowa też jest niezwykle czasochłonna i nauka czytania tą metodą trwa dosyć długo. I też dzieci się zniechęcają i Wy, rodzice, też się zniechęcacie, no ale ciągle oczywiście macie nadzieję, że kiedyś zaskoczy. Kiedyś zaskoczy, ale są sytuacje, że to nie zaskakuje. A w każdym razie nie tak szybko, jakbyśmy sobie tego życzyły. I to czytanie czasami wcale nie jest takie fajne i czasami dzieci nie rozumieją treści tego, co czytają, tak? Skupiają się na tych sylabach, na tych literkach, a tracą z oczu zupełnie treść. Metoda, którą ja proponuję, jest troszeczkę inna. Na czym polega? Zobacz. Tekst, który dziecko będzie czytało, będzie tekstem, który dziecko ma znać. To znaczy, najlepiej jak sama z dzieckiem taki tekst stworzysz. Jak go napiszesz. Co to ma być za tekst? No coś, co dziecko lubi. Jeżeli jest fanem klocków Lego, to tekst może brzmieć mniej więcej w taki sposób. Lego to moje ulubione klocki. Najbardziej lubię składać roboty. Moja ulubiona seria to Lego City i tak dalej. Są to proste zdania, kilka, 5, 6 prostych zdań, które układa razem z Tobą dziecko. I ma to być tekst o tym, co dziecko lubi i z czym wiąże bardzo pozytywne emocje. To jest krok numer 1. W kroku numer 2 usiądź obok dziecka. Nie siadaj naprzeciwko, usiądź obok niego. I przeczytaj mu ten tekst, ale śledząc palcem, pokazując palcem pod tekstem. Czytaj tak szybko, jak idzie Twój palec. Dopasuj tempo palca do tempa czytania. Tak? Lego to moje ulubione klocki. Dziecko patrzy, co robisz i słucha oraz zna ten tekst. Przeczytaj 2 razy, a potem poproś dziecko, żeby ono przeczytało. Tak samo jak Ty. Z palcem, pokazując pod spodem palcem. Dziecko zrobi to, o co prosisz. Jak najbardziej. Jeżeli będziesz miała wrażenie, że dziecko ten tekst zna na pamięć, po dwukrotnym przeczytaniu, poza tym zna ten tekst, przecież samo go napisało, to masz rację. Jeżeli powiesz, że to nie jest czytanie, tylko to jest odtwarzanie z pamięci, powiem Ci więcej, masz rację. I powiem Ci jeszcze więcej, dokładnie o to chodzi. Zobacz, to jest zupełnie odwrotnie niż to, co robisz. Dziecko skupia się na płynności, na przekazie, na rozumieniu i na treści. A literki jak gdyby składają się na to na samym końcu. Dziecko, tekst nie jest zbiorem liter. Tekst jest pewnym przekazem, tekst jest pewną treścią.
I nam zależy na tym, żeby właśnie z tekstu to wyłapywać. Pokaż to dziecku najpierw, nie na końcu. Zobacz, jeżeli uczyłabyś swojego, nie wiem, młodego już człowieka, 18-letniego jazdy samochodem i robiłabyś w taki sposób, no siadaj, drzwi źle zamknąłeś, źle zamknąłeś, jeszcze raz, porządnie, światła, dobra, jedynka, źle wrzucasz jedynkę, jak ty wrzucasz, Boże, jak ty jeździsz, nie? No to powiem Ci tak, no to nie będzie przyjemna jazda. Dojechanie do jakiegoś celu będzie kosztowało Was naprawdę dużo nerwów. I dziecko skojarzy jazdę samochodem z czymś nieprzyjemnym, z czymś niefajnym. A powiedz mu tak, słuchaj, dzisiaj masz dojechać stąd do kościoła. Trasę do kościoła on zna bardzo dobrze. I nie zwracaj mu uwagi, kiedy źle wrzuci jedynkę, kiedy wrzuci czwórkę, nie wtedy, kiedy trzeba, kiedy źle weźmie zakręt. Przecież on się wyrobi, on się nauczy. Daj mu przyjemność i pozwól mu cieszyć się przyjemnością z tego, że poprowadził samodzielnie auto z domu do kościoła, trasą, którą zna. Pozwól mu uwierzyć w to, że jest dobrym kierowcą. Rozumiesz, na czym to polega? To teraz przekładając ten przykład na czytanie, nie czepiaj się dziecka o każdy błąd. Pozwól mu w jednym zdaniu zrobić jeden błąd i w ogóle się nie czepiaj. Pozwól mu uwierzyć w to, że on umie czytać, że on umie czytać płynnie i że czytanie jest fajne. On ten błąd skoryguje sobie później w trakcie. Zobacz, to jest uczenie się wieloma zmysłami. Angażujemy do czytania wzrok, angażujemy słuch, ponieważ słyszał to, co mu czytałaś, załapał intonację, załapał melodię, załapał wydźwięk, załapał kontekst. Angażujemy dotyk i ruch, ponieważ mamy tego palca, który pokazuje pod tekstem. Angażujemy również emocje, ponieważ jest to tekst, który budzi bardzo przyjemne uczucia, bardzo przyjemne emocje. Oprócz tego wiemy, co czytamy. Jest to znacznie łatwiejsze. Dodaj do tekstu jedno zdanie, jeżeli uważasz, że idzie już zbyt łatwo. Ale pozwól dziecku cieszyć się przyjemnością takiego czytania. Po tygodniu wymień tekst. Niech to będzie tekst trochę dłuższy, ale również ułożony przez Ciebie i przez dziecko. Różnie to wygląda, w zależności na etapie, na jakim jesteście, ale dzieci, które nie potrafią czytać, w ciągu 3 miesięcy zaczynają czytać płynnie i sprawia im to przyjemność. Metoda nazywa się metodą globalną, jeżeli chcesz wiedzieć, jak ona się nazywa. Jest to metoda, którą ja sprawdziłam i którą przetestowałam na sobie, na moim dziecku i na innych dzieciach. I ona działa. Czy zadziała u Ciebie? Nie wiem. Nie ma metod stuprocentowo skutecznych. Jeżeli chcesz spróbować innej metody, wypróbuj. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, daj lajka. Jeżeli Ci się nie podobał, nie dawaj.
Jeżeli chcesz się ze mną podzielić swoimi uwagami, zostaw je w komentarzu. Udostępnij, jeżeli uważasz, że są ludzie, którzy powinni wiedzieć i powinni poznać taką metodę. Pozdrawiam Cię serdecznie.